Cześć, ja jestem PiteRR, a dzisiaj przedstawię wam dziesięć ciekawostek, o których mogłeś nie wiedzieć, więc zapraszam do oglądania. Ludzkie oczy nie zmieniają swojego rozmiaru od urodzenia. Kichnięcie podróżuje z prędkością około czterdziestu czterech metrów na sekundę. Rakiety do tenisa były kiedyś wykonywane z krowich oraz owczych jelit. W Chinach zakazane jest przytulanie drzew. Leonardo da Vinci potrafił malować jedną ręką i jednocześnie pisać drugą. Woda kokosowa może być stosowana jako osocze krwi. Przeciętny czterolatek zadaje ponad czterysta pytań dziennie. Prawdziwa maślanka nie zawiera mleka. George Washington w swoim ogrodzie hodował konopie. Szminki mogą zawierać rybie łuski. Dobra, więc jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka oraz komentarzu. Ja się z wami żegnam, cześć!